Hello, do you hear me, brothers? Hello, brother.
This life. Ja, w sensie this, that. <laughs> Ściągam skórę. Ciekawe właśnie co z Buddą. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze skończy. I to nieporozumienie zostanie wyjaśnione. Na plecach to będziesz level 12. Na plecach to będziesz level 12. Słuchaj, ja mogę wybrać tchórzliwą opcję i pójść do Durotaru teraz. Nie, nie Duro... Tak, do Durotaru, do Orgrimmaru polecieć Zeppelinkiem i sobie tam expić na dziczkach na 9. levelu. Ale ja wybieram hardkorową opcję i idę na Silverpinę. Walczyć z niedźwiedziami i uciekać od sonów Argualów. Nie skumasz tego, bo ty jesteś dalej w tej strefie komfortu, siedzisz kurwa w Stormgrindzie, kurwa, czy tam Stormwindzie i walisz 3-levelowe małe kurwa myszki. A prawdziwy facet wychodzi ze strefy komfortu. Ej, dobra, oni są w domostwach, ja tu widzę jakąś wieżę, stary, jak my tu się wyjebiemy, to ciebie chłopaku nie ma, nie? <coughs> Ty jesteś kurwa usunięty. Druga sprawa, pamiętaj, że ty się możesz wyjebać, nie? Ja nie mogę się wykurwić. Reprezentuję nasz kraj. Ej, daj go, daj go do party. Dobra, one są chujowe bossy, kurwa nic nie robią. Dobrze, z Premskim wygramy, przejdę tą grę z Premskim. Dobrze, Premski, będziemy razem grać. Ej, tu możesz się do gildii nawet wkręcę, tylko musisz streama zrobić, mieć dwóch widzów. Powiesz cwel, dupa, cycki i od razu masz trzech widzów na kiku. Nic się nie bój, wujek ci pokaże. Dobra, ja walę tego, ty się nic nie bój. Pyk, pyk, pyk. Ej, obiad mi przyszedł. A, nie sprzedałem rzeczy w sklepiku, no widzicie? I to oznacza brak fokusu podczas gry. Byłem w wiosce. Ej, stary Premski, ty naprawdę możesz mi pomóc w chuj w tej gierce. I jak cię na przykład nie będzie, to ja sobie będę expił na potworkach, z tobą sobie questy ciężkie robił, dawaj. Ej, a to wszystko tu? Ej, kurwa, dlaczego ja tego nie podniosłem, jak miałem? Nie no, mam to! Tylko się, dobra, to się kuboguje. Questy. Ja gram 2-4H, no to zajebiście, dawaj, lecimy na kolejnego. Sprawdź bugi, mam bugi. Big shoutout to the pan Andrzej. Ile WoW kosztuje? WoW jest kurwa darmowe, nie? Tylko płacisz abonament 60 zł. A i kosztuje też twoje życie prywatne, znajomości, ambicje życiowe. No po prostu zamieniasz kurwa swoje życie w grę komputerową i jesteś po prostu orkiem albo undeadem. Więc to wiesz, to dość duża cena. Troszkę więcej niż 60 zł, ale ja się dobrze bawię. <laughs> No i przypominam, wiesz, no, co może być lepszą reklamą? No zobacz, ta gra ma 20 lat, zobacz jak to kurwa wygląda, zobacz na podłogę. Czy to kurwa kredką można narysować? Jak ja na przykład nie wiem, czy powiedzieć N, D, to po prostu <laughs> I oni tak samo gadają. A ahead, tak jest, ahead, jacha, jacha. Tak właśnie, ja muszę też szukać takich zamienników, nie? Że można przecież opisać jedną sytuację różnymi słowami, chociaż w polskim to języku to masz paletę na jedno, nie wiem, jeden wyraz, jedno określenie.
To będzie gorąco? Bo ja chyba robię Scroll of Armora, nie? Jak on mówi, że jest gorąco, to ja pierdolę takie coś. Wjeżdżam w niego, człowieku! Wjeżdżam, rzucam, wyjebane, stary. Niech się dzieje, co chce. Przecież on jest kurwa kasztanem, okłamałeś mnie z tym gorąco. Mamy to. Jest. Słuchajcie, mam kontrolę czujek w mieszkaniu. Na początku wam powiedziałem, że mi przywieźli żarcie, nie? Że mi przywieźli żarcie, a to były chłopy i w domu teraz mi stoją w przedpokoju chłopy. Ja drę pizdę kurwa o WoWie, a w domu mi siedzą obce chłopy i kontrolują mi czujkę pożarową, kurwa, teraz. A ja pierdolę o kotlecie. Dlatego się zdziwiłem, że drugi raz mi domofon dzwonił, a tam gość z żarciem. Czy ja cały czas pierdoliłem i był chłopy, kurwa, kurwa, jak się nazywa? W holu. No kurwa, w przedpokoju. Dobra. No nie, znaczy nie, że chuj z nimi, tylko może to widzowie są i może chcą wbić. A jeszcze trochę krępuję, bo jestem w samej bluzie i majtkach. A za chwilę będzie wyło mnie w mieszkaniu, bo testują mi czujkę przeciw... O, słyszycie? No. Dobra, Premski, Premski, słuchaj, bo mi pokazuje, że tego questa jeszcze muszę robić, czyli się zbugowało, czyli robię reload, czyli wracam do miasta, tak? Ej, nie mogę, ja się wstydzę w majtkach pokazać przed obcymi, więc kurwa siedzę tu i nie mogę zjeść obiadu. Pojebany świat. I wy mówicie, że ludzie, że gwiazdy internetu to są inni ludzie? Nie, nie, nie. Gorzej, bo normalnie anonimowy w majtkach bym se wyszedł. A oni teraz krzyczą, kurwa Paris, nie wstydź się, słuchamy cię teraz, jesteś na streamie. Mamy ci na... A, jeszcze na górę? To dobra. Zajebiście Premski, sorry, że tak gram w kratę, ale no to jest taki okres przejściowy. Zaraz ruszam na pełnej piździe. Zjem i jedziemy. Widzowie, wolna chata mi się szykuje, że siedzę sam z Loganem będę. To jeszcze mam pomidorówkę i kotleta takiego jak chciałem. No kurde, no to będzie takie ekspienie, że to się w głowie nie mieści, mordko. Aga poszła. Ale na przykład jak ja będę miał jakiś kurwa romans z OnlyFansiarą w World of Warcraft. Czuję się, jakbym jechał na zieloną szkołę, kurwa. Miał 15 lat. <laughs> Kurwy! <laughs> Ale ci zajebiście! Tylko najgorsze jest to, że jestem dziadem już i o drugiej w nocy pewnie będzie mi się spać chciało. Ach. This life. Ja, w sensie this that. <laughs> Dobra, jestem jebanym cringe'em. Zaraz będę. I teraz idę jeść, tu sobie ustawię ZW.
Jestem tutaj, halo. Przepraszam, czkawkę mam. Kurwa, to szybko. Kurwa, jadłem. Przez was. O, przez was, bo kurwa chcę dostarczyć najlepszy content w pedały. O, tak. Gay Guild. To jest moja gildia zrzeszająca wszystkich pedałów. Moje mordeczki kochane, nie ma się czego wstydzić. Normalnie love is love. Lecimy.
O kurwa, się Filip, ja się zmęczyłem. Ale to był męczący kurwa obiad. Orgo! To by się nie pojebało coś? Hello, do you hear me, brothers? Hello, brother! Kurwa, jego mać! Spokojnie, spokojnie, wy kurwa mać, czuję się, jakbym teraz stał naprawdę taki nieogarnięty. Mikro ogarnij? Jak to mikro ogarnij? O kurwa.
<laughs> Hej! A teraz? O, mikrofon z kamerki mi się włączył. Z kamerki, jakbym was oszukiwał. Mam tutaj kamerkę, bo wczoraj powiedziałem wam, że będę wam pokazywał unboxing starej wersji WoWa. I kurwa, no mam tą kamerkę dalej podłączoną. <clears throat> Tylko że no nie zdążyłem tego unboxingu zrobić, bo to był taki content przygód. O, Heal Suite, Heal Slut, czyli lecząca dziwka. Tak, widzicie, jedzenie cię rozpierdala psychicznie, bo organizm wchodzi w stan trawienia, uśpienia, regeneracji troszeczkę. Żeby przyswoić składniki, rozbić to na mikro, makroelementy. No, ja mam laga teraz, widzowie, serio. Muszę sobie tak posiedzieć. Będę łaził za Premskim, się nie odzywał. No nie będę pierdolił jest kara taka, żeby cały streamek był z mikro, z kamerki, nie mogę się doczekać. Albo żeby była kamerka ta. Okej, no zobaczymy. Dobra, kontrola tego, co się dzieje. What the fuck? Dlaczego minus 30? Ktoś się wykurwił od nas? Guzu orka zrobił. Coś mi ominęło? Nie no, druid. Tauren, ork. Tu się Undead wyjebał ostatni. To skąd te punkty się straciły? Halo? Aha, ja pierdolę, tu się ziomeczek wyjebał. Nicht gut. Nicht gut. Miskif. Widzieliście, co on zrobił? Oni w ogóle na Twitterze pisali. Idealnie odwzorowanie piwnicy South Parku, jak grają w trójkę WoWa. Przezajebiste, nie? I oni w ogóle byli jeszcze u jakiegoś innego streamera w Ameryce, czyli było... Jeden chłop chyba streamował na górze, a trzech na dole. Bo potem oni mu wjechali na pokój. I to są fajne rzeczy, nie? To są fajne rzeczy, nie? Bo wiadomo... <clears throat> No i niby gdzie ta kurwa jest? Kurde, ale czuję się jak krew, nie mam krwi w rękach, ani w mózgu, w głowie, w ustach, tylko wszystko w brzuchu, żeby trawiło. Jestem taki spowolniony, widzowie. Dobra, jedyne co mnie fizycznie boli to ta dziura na nosie, co mam, co mi Logan mnie zębem przypadkowo pierdolnął, jak skakał do mnie. I proszę państwa, okular trzymam dokładnie w tej dziurce. I to mnie jakby trochę boli, od okularów na nosie, wiecie. Tylko moby, dobra. Ale w tym wypadku moby możemy tłuc. Wszystko, co się dzieje tutaj, co się dzieje naokoło. Wandering Spirit, dobra, duchy, pamiętam, robiłem tego questa. Nice exp tu jest i nice, i robimy Ej, mi dobrze idzie, serio, mi teraz dobrze idzie. <clears throat> Z tym gościem mam dobry exp, mam z tym gościem szybki quest, czyszczenie. Aha, i jeszcze z fizycznych rzeczy mam kurwa wielkie zimno pod językiem, bo ostatnio mam taką fazę, że po treningu piję takiego szejka bananowo-proteinowego w rureczką. I idę, wiesz, na deszczu, na zimnie i napierdalam przez tą rurkę. Chyba od tego mi się kurwa zimno zrobiło. Bo na tej rurce był kawałek czegoś. Ktoś na przykład oblizał rureczkę, kurwa, wiesz. Oj, chyba komuś ukradłem. Tak, takie moje życie, że tak opisuję. Czyli wiesz, boli mnie nos, kurwa, i język. Ale zobaczcie, jak twardo stoję i streamuję. Ale widzicie, to jest takie łudzące. Łudzące to jest, ale te mają postacie 10-11 level, więc one mocno biją. Chociaż samemu i tak bym dał radę. A 4-8, okej. Kurwa. Się nawpierdalałem. Dawno nie pijemy Energoli w ogóle. Nie pamiętam jak dawno piłem Energola. Ale pamiętam, jak troszkę mniej kawy piłem, to lubiłem sobie na streamku przypierdolić energetyczka. Ale jednak to było trochę za dużo. Jednak kawa jest taka optymalna. Kawa tak cię wypierdala i jest okej. A Monster jest taki, że cię wypierdala i jeszcze coś kurwa tam się z nim dzieje. Najlepiej Monstera sobie wypić połowę i drugą połowę sobie zakręcić. Ukradli nam. Bier nam ukradł. Przed chwilą się kurwa kłaniał przede mną, a teraz kurwiszon mi kradnie moby. Chłopaku, chłopaku, ty powinieneś coś kurwa ostrelanie. Ostrelanie. Rzucam mu shurikenem. Siu! Pa! Dostał. Teraz od tyłu wbijam mu miecz. Siach. Teraz sztylet. Kła! Fikołek. Uwaga, na plecach masz kolejnego. Zajmę się nim. Gułak. Ej, patrz, on już zebrał. Okej, okej, okej. A mi zostało dwa. Też będę pił 0,5 Red Bulla. To uważaj, uważaj. No nie lepiej sobie na przykład otworzyć tego Red Bulla, nalać sobie do szklaneczki, czy tam do czegoś, chociaż wiadomo, że Red Bulle się powinno pić z jakichś butelek albo puszek i sobie troszeczkę wypić, a resztę zostawić. Wiesz, z kofeiną to jest tak jak, kurczę, z naładowaną baterią. Nie da się naładować jeszcze bardziej baterii, nie? Czyli po prostu jest jakiś moment, gdzie tam przyjmujesz tą kofeinę, ona cię zajebiście pobudza, fajnie się czujesz, ale jest moment, gdzie przesadzasz i to pobudzenie zamienia się w rozdrażnienie, lęki, kurwa nawet, i taki brak koncentracji, nie? Więc nie da się bardziej naładować baterii, nie? Bateria ma tam jakieś określone, więc może powinieneś troszkę mniej wypić tego energetyka. Mówi to gość, który napierdalał w wieku 21 lat codziennie przed treningówkę z geranium przed treningiem. Powinieneś mnie słuchać. Mam jak coś tego questa. And now 9 minut do kamienia, ale wracamy z buta. I potem błoto z dupy na kiblu, tak jest, tak jest.
Goodbye.
Yes! We complete the fucking chain, brother!
Hello.
Train me. Czy coś tu mogę zrobić, co mi da fajne statystyki? Chyba to muszę się nauczyć.
Żeby móc to robić, tak. I tu jest light hide i salt, tak jest. To już sobie kupimy. To jest linia, b, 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 b. I tu jest gościu od skinningu, ekspert. Muszę mieć 125. 200. Wow, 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 <laughs> droga sprawa. Dobra, idę oddać tego, więc widzimy się w mieście. Ty już do miasta idziesz? Nie, ty jeszcze idziesz tutaj? Ale poczekaj. Mi dwunastka da coś o wiele więcej niż tylko pierdolony level. Da mi większą moc na Eviscerate. O, 29. Tutaj troszkę się widzę, sufit się zaczął zrobić. Ale dwudziestek jest mało w gildii. I ja mam mój cel dwudziestka. Krasnoluda przemieniam. Pij to, kurwo. Jest, koniec. I rise my brew and I hope to be rid of the likes of you. Cheers! You know. Kurwa. Chyba nie siadło mu. Chyba nie podeszło mu. <laughs> Jebać, kurwa, grubasa najebanego, kurwa, ćpuna, co chleje, kurwa, w piwnicy piwo, nie? Jebać go, no skrzętnie. Dobra, siemanko, dzisiaj ugotujemy coś fajnego. Żartuję, nie mam nic do grubasów. 52 srebra. To jest pierdolony Richie Rich. Teraz, dobra, nie mam tego levela jednak. Ile mam? Okej, 4 moby. 5, dobra, nie, 8, niech będzie 8. Patrz, ten level, ten quest jest The Family Crypt jest na 13 i to jeszcze pisze crypt. Crypt to znaczy krypta, to jaskinia. Jak będzie jaskinia, nie wchodzę, mordko, wiesz? Czy to jest główny quest kampanii? W chuju to mam. Nie wchodzę do jaskiń. Dopóki nie wchodzę do jaskiń, koniec. Chyba że do jaskini twojej matki, sorry, przepraszam, musiałem. Ale nie wchodzę do jaskiń. Ja miałem tu taki motyw, nie pokażę wam tego teraz. Pokażę to na przykładzie, na przykład <laughs> pokażę tego wejścia. Tu było tak, ja jestem w windzie, to jest winda, środek windy, nie? I tu jest wyjście, żeby z niej wyjść. Wyjechałem na górę i drzwi się otworzyły, więc ja biegnę, biegnę i w momencie, kiedy dochodzę do drzwi, one spadły na dół. I mnie zablokowały w tym miejscu, jakbym stał na krawędzi windy. I winda pojechała w dół. A ja stałem na tej krawędzi, stary. Cały czas. I musiałem poczekać, aż winda wróci, otworzą się drzwi i wejdę. Tak pojebana akcja była. I wtedy wiedziałem już, o co chodzi z tymi windami i już powiedziałem, nigdy nie będę robił tego tak na sip siup, hip hip. Zajebiste jest to, że dużo ludzi biega po tym Undead City. To jest ten feeling tego, że to jest miasto, że tu się kurwa coś dzieje. Tutaj musisz być kurwa patient, chuj. I czekamy na otwarcie. I od razu, od razu, od razu, od razu wchodzisz, cyk. I teraz tak, tu jest wejście, więc tu jest wyjście. I tu od razu przy wyjściu jesteś. I szybko, bęk. Koniec gadki, żadnych rozkmin. Ale najgorzej mają chyba Taureni, nie? Taureni mają przejebaną windę. I w ogóle chyba alianci nie mają wind, nie? Co ja muszę zrobić? First of all, Weapon Merchant zobaczymy.
Speak quickly.
Czy są jakieś fajne rzeczy? Nie, nie ma. To, co mamy na razie na sobie, jest kurwa the best.
Victory for Sylvanas.
Ej, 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 23. Oczywiście damage'a plus 1.
Szybsza. Co myślicie, czy warto inwestować w takie rzeczy już, czy nie? Na razie tylko patrzę. Wiem, że skille ważniejsze, oczywiście, ale jak mam dużo tego, ma mi podnieść to damage, przyspieszyć granie. Aha, bo ja levela kurwa nie mam, a tu mógłbym te dwunastki chyba ubierać, nie? Ale nie, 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 nie. Tu są dla mnie. 12, wiesz. 69 to nie, ale 60 to nie. 30 tu mamy 7 armora więcej. Ale na przykład to jest spoko, nie? Bo mam tak. 17 armora więcej plus jeszcze 8, czyli praktycznie 25 armora więcej tu i tu też. I tu też. To warto kupić, tylko muszę mieć 12 poziom. I to daje też w chuj armora, nie? A będę się raczej bił teraz z bestiami, które mają uderzenia fizyczne. Wiecie, jakieś lwy, kurwa, twój stary najebany po czterech piwach, niedźwiedzie, wilki. Więc no... Chyba tak. Nie kupuj, dobra, nie kupuj, dobra. Jakby twój stary zobaczył wędkę, która pozwoli mu szybciej łowić ryby, to by ją po prostu kupił, nie zastanawiał się. Ale widzę, że wy na rybach ani nie byliście, ani starego chyba nie macie. Nic nie pomogą, nic nie doradzą, żadnej wspólnej myśli nie ma. 75 alchemii wbite, proszę. To kupuj, na chuj się pytasz? Bo chcę porozmawiać z widzem. Interakcję zajebać chcę. To raz, a dwa, może macie rację. Nie no, póki co mam tego ziomka w party, więc chyba nie będę się uzbrajał. Idziemy się nauczyć skilli. Zobaczymy, czy mi wystarczy szmalu. Miles, Caroline i Gregory. No, myślę, że Miles możemy nauczyć czegoś więcej. Aha, bo ja nie mam 12 levelu! Co ja zrobiłem? Ja pierdolę! Filip! <laughs> Hahaha, nie. No nie. Przecież miałem po drodze do expić. Ile mi brakuje? 400 expa. Boże, ale to było marnotrawstwo czasu. Marnotrawstwo czasu, wszystkiego. Ja muszę to jeszcze raz zrobić. Trudno, robię. No kurwa, gościu, wczoraj się wyjebałeś. No to to, że wrócisz się z powrotem do miasta, to chyba nic się nie dzieje, tak? Filip, kurka z nietoperka. Chyba twój tatusiek na mnie pod prysznicem zerka. Już zdejmuję z tą skórę. O, patrz, tego nie mogę zdjąć. What the fuck? Aha, bo mój partner z RP się... Okej. Z party pojawił i musi na początku wyczyścić tego moba i dopiero mogę to zgarnąć. Odsuń się, bo mi expa kradniesz. Muszę tylko zabić trzy potworki, już lecę tam, uczę się skilli i lecimy dalej. Bo jak ja się wypierdolę na tamtych bossach, to będę miał z tyłu głowy mogłem być mocniejszy, a nie jestem. Nie, dobra, ej, ja na chwilę wychodzę z tego party. Momencik. Bo tak to muszę zabić kurwa w chuj ich, a tu zabiję jeszcze trzy. Juhu! Okej. Nie no, Evirska Raid. Ile wlezie w Evirska Raid idziemy. Tak, duo partner powiedział, że to pierdoli. Wiesz, godzinkę pograł, cweli i już mi się znudziła gierka, nie? Ale tylko hardkorowe chłopaki tak jak ja napierdalają w opór. Essa. Nie no, po prostu musiałem go wywalić z party, bo expa mi kradł. Wiesz, jedynie jak mogę ich nauczyć amerykańskich streamerów mówić cweli ciota, to tylko tutaj, nie? Ale fajnie byłoby nauczyć ich właśnie tego słowa. I jakby mówić, ej, what's up cwelu, what's poppin' cioto?
No yeah. No ale to da się zrobić, tylko trzeba to dobrze zrobić. Umiejętnie. Oh no, zginiemy! Żartowałem! <laughs> Jakbyście widzieli swoje miny. Banda decydentów pierdolonych. Ogórkowa zupa się leje, zobacz. No jak powiem na Twitchu. Ale właśnie, no jak amerykański streamer powie na Twitchu takie słowo, no to w sensie to amerykańska administracja się nim powinna zająć, czyli nie powinien mieć problemów. O kurwa, co jest? Guzu, Dom Halo, Burning Shadows? Damn, on jest dobry. Nie wiem, co to jest, ale widać, że to jest dobre. Ogórkową wcinasz. Kurwa, powiedziałem o tym monsterze. Strawiłem wszystko, a czy strawiłem? Powoli się już wszystko zaczyna trawić w moim brzuszku i tak. Na słodkie mi ochota wzięła. <laughs> Dobra, siema cweluchy. Teraz da radę mnie nauczyć? Dobra. Okej, to nie potrzebuję. W ogóle ten Expose Armor. Backstab na wyższy poziom. Kick, tak jest. Parry, tak jest. Więcej nie ma. Szmalu, jest git. Książka. I teraz tak. B, backstabbing na dwójce. I kicka miałem pod Shift F, tak? Shift F miałem, pamiętam. Czekaj, a jest jakaś jeszcze umiejętność, która wycisza? Wiecie, żeby mieć podobne umiejętności pod na przykład E i Shift E. Dobra, nie będę o tym myślał na razie. Dobra, wracam do ziomka. Bo muszę jeszcze potrenować. Nie, ja mogę to mieć pod F. Po co pod Shift F mam to? Pod Shift F mogę mieć coś innego. Tak, Options. F, po prostu F. F mam kopa. Widzę, że ładuje skilla chłop. Pizda mu w buta, wyłączam mu, wyciszam go. O, Taureny, ej zobacz, pospadały im punkty. Trolle 592, Taureny 553, wyjebki się pojawiły. Teraz mamy nawet niecałą setkę straty, znaczy nie no, 120 punktów straty do Taurenów. Ale najważniejsi są orkowie, że są w plecy. Bo oni są najgorsi, dzięki temu nie będziemy mieć kar. Skille porobione, pod F mam kopa, czy pod Shift F mogę mieć kolejne. Coś mogę wykminić. Shift V mam oślepienie. Shift E stun, Shift 4 usuwam z siebie spanie czarmy. Shift R jestem nietrafialny. E rzucam, Shift 1 Q znikam, 1, 2, 3 biję sobie, najważniejsze moje skille. Okej, X-em leczę się lekko, czyli bandaże. Czyli jest Shift E, X wciskam. A jeśli potrzebuję pota, no to Shift E, odbiegam daleko i X, Shift X, dobra, dobra. Póki co to jest. Premski idziemy? Idziemy na tego questa na T, czyli The Family Crypt, tylko kurwa to jest na 13 poziomie. Dziwnie to wygląda. Jak myślisz, damy radę to zrobić?
Dobra, dobra, dobra. Bo ja tego nie robiłem, questa. No i prawdopodobnie to jest ostatni... Aha, jeszcze mam to. Ej, idziemy pod... Dobra, zróbmy to i będziemy wracać, to zobaczymy na dół. Na The War Within Scarlet Crusade. No i prawdopodobnie kończymy tutaj przygodę, idziemy na Silver Pinę. I tu mam fajne questy. Tamtą miejscówkę znam. Pokażę wam syna Argula, jak się go nadupca, ma 2000 HP. Tylko ja jestem Polakiem w tej gildii, znaczy na przykład dziewczyna podobno właściciela gildii, tego co wymyślił, to ten Soda Popin ziomek. To mówią ludzie, że podobno jego dziewczyna jest Polką, nie? Ja tego nie wiem, więc nie chcę tutaj powielać złych informacji, po prostu z tego, co ludzie mówią na czacie. I podobno jego moderator też jest Polakiem, bo tu wczoraj u mnie był. Ale se lecimy, dobra. Łączę kropki, dlatego ludzie tak szybko powbijali, bo robili po prostu w ekipkach questy szybko, nie? A ja na uparciucha cały czas sam. Wiecie, książę kurwa hardcore gamingu, żeby wszystko samemu, ja chcę sam. O, food kratę. O, grzybusie. A, na, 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 na. Ja tam nie schodzę, wyjebany mordo. Ja nie wchodzę do jaskiń. Na, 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 na. Chyba że mnie przekona, że tam się nic nie wydarzy. No dobra, chodźmy. A, i chłop z nami. Mam nadzieję, że się nie wyjebie. Dobra, na dół do niego, bo on się wykurwia tam. Hey, brother! Ej, on się wykurwi. <laughs> Co za łeb? No nie debil, kurwa? Jeden z drugim? Banda, kurwa, debili? Dawaj, idziemy. Ja z Premskim latam, a nie z tym chłopem. O kurwa. Ja tank? Okej, śmiesznie. Nice, nice, fajnie, fajnie. Pierwszy mini dungeonik. Twój stary ma na bani kurwa melonik. Teraz mu do niego kurwa nasram. <laughs> Kurwa, ta gra mnie rozwiewa. Ta gra mnie przenosi w jakiś inny wymiar. <laughs> Pierdolenia głupot. Rozkmin nasrać do melona gościowi. I mu na banie go założę. Evasion, no to evasion uwyżyłem, no ale to wiesz, co 5 minut mogę. Tam było 3, to odpaliłem sobie to evasion i gites.
Dobra, zapierdalamy niżej, nie? Ja daję ci follow. Fajnie, fajnie. No powiem, ja tego questa nie robiłem i no ja bym solo tego nie zrobił, nie ma chuja, nie? A wiesz, pytać ludzi o party? Ta gra w ekipie to jest w ogóle inna gra, nie? Ale poczekaj. Ej! Mi pokazuje, że on Zero Dragon Skull. A nie, dobra, dobra, dobra. Schizy, schizy, schizy. Fajnie, jakbyście w czwórkę grali, no też fajnie, ale ja będę grał w czwórkę, tylko po prostu spotkamy większą ilość ziomali. Na razie dużo ludzi solo gra. Do tej 20, 30, wiesz, zabawa się zacznie. O, Guzuk, Guzu. Hey, oh brother, do you hear me? Guzu, Guzu, Guzu. Nie słyszy mnie. No nie działa dalej. Musi być update, musi być update. Będą party, dungeony będą, kurde, no na to liczę.
Sfelcowi to bym nasrał na tą pustą mordę nieskalaną inteligencją i zamiast melonika to bym mu kondona na ryj naciągnął, żeby tak chodził śmieć jebany.
Aż mi się srać zachciało. Dobra. Aj, kapitan Perlin, idziemy na tego O nie, srać mi się chce. Czy ja robię sam kapitana Perlina? Dawaj mnie go, Aha. W wieżyczce jest. Dobra, to czekam, ja pamiętam chyba to. Albo nie pamiętam. I need to finish this run fast so I can back to fishing. <laughs> Mi wziął akurat. Spadamy stąd. Juhu! Mamy to. Wyczyściłem tą krainkę, skurwysyny. Yeah. No to Silver Pine, wariaty. To z bardzo fajnym levelem tam wjeżdżam.